Szanowni Państwo, 2 maja amerykańscy komandosi zabili Osamę Bin Ladena, któremu przypisywana jest odpowiedzialność za atak terrorystyczny na Stany Zjednoczone 11 września 2001 roku. Jak pamiętamy, tego dnia dwa samoloty pasażerskie pilotowane przez zamachowców uderzyły w wieżę WTC w Nowym Jorku. Trzeci samolot uderzył w Pentagon w Waszyngtonie, a czwarty, na którego pokładzie miała wywiązać się walka pasażerów z porywaczami, spadł na ziemię w Pensylwanii. Osama Bin Laden został zabity w swojej tajnej rezydencji 50 km od Islamabadu w Pakistanie. Namierzenie tej kryjówki przypisuje się agentom wywiadu amerykańskiego, ale według innych źródeł Osamę Bin Ladena wystawił Amerykanom wywiad pakistański. Ale nie to jest w tej sprawie najważniejsze. Chodzi przede wszystkim o to, że prezydent Stanów Zjednoczonych Barack Obama rozkazał amerykańskim komandosom zabić Bin Ladena, a nie schwytać w celu postawienia przed sądem. Potwierdził to w sposób niebudzący żadnych wątpliwości szef CIA Leon Panetta. To bardzo dziwny rozkaz, bo dla nikogo chyba nie ulega wątpliwości, że żywy Osama Bin Laden, zwłaszcza gdyby został postawiony przed sądem po uprzednich przesłuchaniach z trzeciego stopnia, przedstawiałby dla Stanów Zjednoczonych, a przede wszystkim dla opinii publicznej, wartość znacznie większą niż jego zwłoki. Nawiasem mówiąc, zwłok Osamy Bin Ladena też nie ma, bo w zadziwiająco szybkim tempie zostały utopione w morzu. W rezultacie nikt już nie będzie mógł sprawdzić, czy zastrzelony 2 maja mężczyzna rzeczywiście był Osamą Bin Ladenem, czy też jakimś przypadkowym nieszczęśnikiem, którego pakistańska razwiedka wystawiła Amerykanom. Wracając do rozkazu zabicia Bin Ladena, jaki prezydent Obama wydał komandosom, trudno zrozumieć jego przyczynę. W tej sytuacji mamy dwie możliwości. Albo zabity mężczyzna nie był Osamą Bin Ladenem, a nadanie całej sprawie rozgłosu zostało podyktowane potrzebami kampanii wyborczej prezydenta Obamy, albo 2 maja amerykańscy komandosi rzeczywiście zabili Bin Ladena, ale władze amerykańskie nie chciały dopuścić do postawienia go przed sądem. Pierwsza możliwość jest wprawdzie ryzykowna, bo przynajmniej niektórzy uczestnicy mistyfikacji musieliby zdawać sobie z niej sprawę. Skoro jednak władze poszły na takie ryzyko, to być może dlatego, by uniknąć ryzyka jeszcze większego. A jakiego? Ano, kilka dni wcześniej pokazany został w internecie akt urodzenia prezydenta Obamy, którego wcześniej nie można było odnaleźć. Niektórzy znawcy przedmiotu uważają, że jest to falsyfikat.
Gdyby tak było rzeczywiście, prezydent Obama na gwałt potrzebowałby jakiegoś spektakularnego sukcesu, a zabójstwo Osamy Bin Ladena nadawało się do tego w sam raz. Oczywiście w takim przypadku w grę mogło wchodzić tylko zabójstwo, a pośpieszny pochówek nieboszczyka, którego tożsamości już nikt nigdy nie będzie mógł sprawdzić, takie podejrzenia potwierdza. Co więcej, egzekucja mężczyzny uznanego za Osamę Bin Ladena może stanowić również ostrzeżenie dla zbyt dociekliwych analityków prezydenckiego aktu urodzenia. Każdy z nich może zostać przecież rozpoznany jako wspólnik Osamy Bin Ladena i potraktowany podobnie. Ale może być i tak, że zabity 2 maja mężczyzna rzeczywiście był Osamą Bin Ladenem. Dlaczego w takim razie prezydent Obama kazał komandosom zabić go, a nie schwytać? Jedynym wyjaśnieniem, jakie przychodzi mi do głowy, jest ryzyko, że postawiony przed sądem Osama Bin Laden mógłby ujawnić informacje kłopotliwe albo może nawet kompromitujące władze Stanów Zjednoczonych. Nie zapominamy przecież, że w swoim czasie Osama Bin Laden współpracował z amerykańskimi tajnymi służbami, a przez jego ręce przechodziły ogromne pieniądze dla mudżahedinów walczących z armią radziecką w Afganistanie. Czy ryzyko związane z tymi pieniędzmi, czy też z okolicznościami towarzyszącymi atakowi terrorystycznemu na Amerykę 11 września, tego już nigdy się nie dowiemy, bo tę tajemnicę skrywa morze, którego wody zamknęły się nad nieboszczykiem zrzuconym z pokładu lotniskowca, podobnie jak nie dowiedzieliśmy się, kto i dlaczego zastrzelił w Dallas prezydenta Kennedy'ego. Mówił Stanisław Michalkiewicz.